Czasami też trzeba myśleć o sobie. Co wy na to? Schudła czy nie schudła? Ale miałam dzisiaj tak paskudny sen, że normalnie aż się boję jechać. Także my się dzielimy obowiązkami.
A, zobaczysz, co to jest prawdziwa praca w końcu.
No hej, hej, moi drodzy, witajcie w kolejny dzień. Nie wiem, czy wy zobaczycie, mam nadzieję, że nie. Mam tak strasznie spalone usta, spalone. Wiecie od czego? Od czerwonej porzeczki. Nic mi na niej nie pomaga. Miód trochę pomógł, ale wiecie, jak później zakładam aparat, to ściągam, żeby po prostu mi się ten miód pod aparat nie dostał, bo to nie chciałabym sobie zębów popsuć przez to jeszcze. Także po prostu przeżywam jakąś gehennę. Mam spalone usta, jakbym miała wytatuowane. Teraz akurat sobie nałożyłam tą taką brązową maseczkę nocną. Ona fajnie działa, bardzo kojąco. Jako jedyna tak naprawdę mi pomaga, bo nie pomaga mi ten Blistex, co miałam. Nie pomaga mi nic. Nic, nic, nic. Jesteśmy wysłać paczki. Ja zaczynam weekend wolny. Mówiłam Wam wczoraj, że teraz będę miała trochę poprzestawiany system pracy. Otóż wdrażamy w pracy nowy system. No i przez 3 tygodnie będę musiała jeździć do Stoke i się jego uczyć, żeby później jego tutaj rolloutować u nas na miejscu. Także będę pracowała od poniedziałku do piątku przez 3 tygodnie. Nie będzie już tak dobrze, że wolne co 3 dni.
A, zobaczysz, co to jest prawdziwa praca w końcu.
Gdybyś się wstydził tak powiedzieć.
Byś się wstydziła.
No.
Wolne codziennie. Dzień do pracy, 3 dni wolnego. 2 dni do pracy, 6 dni wolnego.
Już nie wymyślę. O tak, chciałabym. No niestety loteria cały czas niewygrana, także cały czas trzeba pracować.
Lorery? Dzisiaj będzie, zobacz.
Tak? Ty już mi obiecujesz od lat już, gdyby nasz związek polegał na tym, że wierzę w to, co mi mówisz, to już bym cię powinnam zostawić 10 lat temu.
Kochanie! Ale nie, nie, nie. Powiedziałaś coś takiego, że ty już wygrywasz od lat. I widzisz, i gdybym wygrał lata temu, już dawno byś mnie zostawiła.
Tak. Jezus.
Wzięłabyś połowę i byś mnie zostawiła. A tak cały czas liczysz, że wygram i ze mną jesteś.
Patrz.
O, blacharo ty.
Patrzcie na niego. Blacharty.
No. Ale
Ty no jesteś. Mój bratanek i jego żona mówią, że zupa z parsnipu, pasterniaka, nigdy nie wiem, jak to się mówi, jest bardzo dobra z Thermomixa, także będziemy robić. Widzę, że jedna już tu mi zaczęła po prostu aż przerastać, także czas wykorzystać. Nigdy, powiem Wam, nie sialiśmy parsnipu. Bardzo ładnie w tym roku wyrósł. Mało też jemy, bo przeważnie tylko jemy, jak Radek po prostu robi warzywa pieczone. Także będzie nowość, zupka taka. Radek właśnie mówi, że bardzo dziwna zupa, że nigdy czegoś takiego nie jadł. No nie jedliśmy pierwszy raz, to jest, nie wiem, czy ona jest na polskim Cookidoo też, ale to jest curry parsnip soup. I tak powiem Wam szczerze, dużo nam tego warzywa nie zostało.
Raptem tyle. I to są nasze całe zapasy. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. <clears throat> Ja, jak wam mówiłam, od dzisiaj zaczynam to swoje szkolenie, także mam fajny godziny startu, bo wstaję sobie o 6 zamiast przed 5. Super. Ale miałam dzisiaj tak paskudny sen, że normalnie aż się boję jechać. Straszny sen miałam, Boże, jak ja mam włosy siemiaste po kąpieli. Strasznie miałam, straszny sen miałam. Straszny. Moi drodzy, Radosław dzisiaj gotował bez Thermomixa, znaczy nie, kluski z Thermomixem. A w czym one są?
Z masłem. Coś się nie przylepiało.
Dużo. Ale do klusek zachciało mu się takich jakiejś robiłam, nie będę teraz odchylała, bo to jest gorące. Takie bitki, czy jak to się nazywa, zrazy. Poparzysz się. I robi. I zaraz się jego coś zapytamy. Co powiedziałeś? Jak się gotuje bez Thermomixa? <laughs>
Chujowo.
Mówi, co chwilę trzeba patrzeć na przepisy, bo nie wyświetla się, nie mówi, nie proponuje.
No bo taka prawda, no.
No, przyzwyczailiśmy dupska już.
Nie, bo takich zrazów nie ma, a nie chcę próbować, bo te były naprawdę dobre.
No, bo ja kiedyś robiłam, bo właśnie też miałam chęć na coś bez tego zobaczyć, jak to się gotuje i pyszne są. To jest z przepisu Ania gotuje, zrazy wołowe, tak?
Tak.
Tak. Radzio tam gotuje, nie to, że ja nic nie robię, bo ja składam pranie. Także my się dzielimy obowiązkami. Mam nadzieję, że u Was w domostwach też tak to wygląda, że mężczyźni i kobiety się dzielą obowiązkami. A tutaj właśnie kupiłam sobie taką gularkę, znaczy Radosław mi kupił taką gularkę, bo potrzebowałam do czegoś tam. Philipsa, ale taka, powiem Wam, zwykła. Ostatnio mi po prostu odpadła tutaj klapka i ostatnio gdzieś mi spadła i się złamała, także musiałam kupić coś innego. Taka, taka zwykła. A że Philipsa to nie wiem, czy tutaj jest jakieś coś nadzwyczajnego w niej. To są, moi drodzy, nasze ostatnie ogórki, także ja już tutaj, widzicie, wypłukałam je, biorę się za krokodylki. <laughs> Tak, za te, co Wam pokazywałam przepis. Najlepsze. No i jest to ostatnie, to może jeszcze 2, 3 będą, ale to już będą do takiego zjedzenia, wiecie, solo. Wiecie, że ja jeszcze do tej pory ani jednego ogórka tak nie zjadam, w mizerii takiej owszem, ale tak, żeby samego zjeść, to nie. Pamiętacie, jak chyba przed latem Wam pokazywaliśmy tutaj, jako drzewka sadzili i jak mówiłam, Boże, wszystko tutaj rozjeżdżają tymi kładami, znaczy jest taki jeden chłopak, który jeździ kładem czasami, ale widzę, że przestał. I zobaczcie, te drzewka nam centralnie rosną. Także naprawdę, nie, Luneczko? <laughs> Jezu, jak ono chude, chudzieńko, już z jej spada ta, zobaczcie, obroża. Znaczy chudzieńka nie jest, ale wiecie. <laughs> Także patrzeć, że faktycznie kilka lat to wchłonie wodę. Nie wiem, to może taki mój wymysł jakiś jest. I będą budować nam tu domy. Oby nie. <laughs> O, jakbym nie chciała, raczej chyba nie, no bo tutaj mamy nisko dosyć niewysokiego napięcia, także chyba raczej nie powinni tak robić. Ale tutaj nigdy nie wiadomo. Każde miejsce jest bardzo, bardzo cenne i drogie. Ale ogólnie patrzcie, taka łąka zwykła, a tak to ładnie wygląda. Chyba że tylko ja mam jakiś taki spaczony gust, jeśli chodzi o naturę.
Wiem, że to często przeżywam i mówię, że zobaczcie, jak Lunka schudła, ale popatrzcie, ona schudła kilogram już. Lunia, chodź tutaj! Ale nawet po obroży jej widać, jak ona schudła. Co wy na to? Schudła czy nie schudła? Chodź tutaj, pokaż się z góry. Już widać tutaj takie, dostaje troszeczkę boczki. Tutaj ma swój fat taki cały czas, tłuszczyk. Ale schudłaś już troszkę, dziewczynko moja, no. Pani zawzięcie ją odchudza. Pani mogłaby siebie tak zawzięcie odchudzać, tak? <laughs> Jeszcze, jeszcze długo, ale patrzcie, jaka wesoła ona zawsze jest wesoła. Chciałam powiedzieć, że ma więcej energii, ale skłamałabym. A ja jakaś taka wymęczona jestem, powiem wam szczerze. Mówiłam wam, że jestem na takich teraz zmianach innych. Pracuję po 5 dni w tygodniu. Ja normalnie to też pracuję, wiecie, w pełny wymiar czasu, ale to jest u nas 36 godzin. I my mamy takie fajne zmiany, że pracuję 3 dni, mam 2 dni wolnego, 3 dni, 2 dni wolnego, że w ciągu tygodnia wychodzi mi 4 dni. I naprawdę, chociaż jest to bardzo męczące, bo jest na zmiany, to mimo tutaj, że jestem już też troszkę zmęczona, bo musimy dojeżdżać w jedną stronę, nam zajmuje godzinę czasu, także to jest takie trochę męczące. I tam już po kursie też mamy godzinę jazdy z powrotem, także to jest męczące, ale powiem wam, że fajnie. No ale właśnie jakoś taki dzisiaj czuję wymęczenie, tylko to jest bardzo takie dużo, bardzo dużo takiej wiedzy, wszystko takie umysłowe, że tak powiem. I czuję się po prostu jak koń po westernie, naprawdę. Jednak mimo, że ja u siebie w pracy to też pracuję głównie, wiecie, można powiedzieć umysłowo, <laughs> bo ludzi innych uczę, to tutaj to po prostu jestem wypompowana, ale nie narzekam, nie narzekam. Dałam wam posta na Instagramie właśnie z zapytaniem, że teraz pracuję 5 dni w tygodniu i jak wy pracujecie, i bardzo dużo z was pracuje bardzo wiele godzin, naprawdę. Także jestem pełna podziwu, doprawdy, bo jednak ten system pracy mnie troszeczkę rozleniwił. Nie wiem, czy kojarzycie, pewnie nie, ale tutaj tuje? Yuki? Tuje? Nie wiem, nigdy nie wiem, jak to się nazywa. Tak samo wystawały tutaj aż na ziemię, jak te tutaj, jak ta jedna jedyna tutaj. I zobaczcie, wreszcie właściciele poszli po rozum do głowy, można by powiedzieć, i opitolili. Ja sobie tylko mogę wyobrazić, o ile jaśniej mają tutaj ci właśnie właściciele i tamci ludzie tam. To musi być taka ulga, ja rozumiem. I ja najbardziej, wiecie, ja bardzo rozumiem, jak na przykład myśleliśmy drzewa i ludzie mówili, a co z ptakami? Czasami też trzeba myśleć o sobie. A ja powiem wam szczerze, że już w tym domu po prostu dostawałam takich stanów niefajnych. Ogólnie, wiecie, wtedy jeszcze byłam w dobrym stanie, można powiedzieć, ale zaczynało mnie to tak strasznie dołować. Wyobraźcie sobie, że jesteście w domu, wiecie, że na dworze jest ciepło, wręcz gorąco, a u was w domu jest chłodno i ciemno. I my, chodź tutaj, Lunka, i my przez te drzewa mieliśmy to cały czas. Mało tego, nawet jak było gorąco, to chodziliśmy po takim jakby małym błotku. To cały czas było u nas wilgotne. Jak troszkę popadało, to chodziliśmy centralnie po błocie. Także wiecie, <laughs> tyle co nam się dostało wtedy za te drzewa, to się dostało. Ale myślę, że to była jedyna słuszna decyzja. Miałam iść wcześniej spać, No bo rano trzeba wstać, ale co tam, ogórki ważniejsze, najważniejsze, by się nam nie zmarnowały. Nie wiem, moi drodzy, czy kojarzycie, jak byliśmy, gdzie my to byliśmy? W Bergamo chyba, we Włoszech, no. To na lotnisku właśnie kupiłam takie, zarówno dla Ilonki, jak i dla siebie takie poduszki lawendowe, wiecie, z gryką i lawendową, znaczy z żytem chyba one są i lawendowe. I one właśnie są przeciwbólowe, także tak mi naparzają plecy w krzyżu, po prostu nie macie pojęcia. Także daję do mikrofali na jakieś 2 minuty. Daję oczywiście na talerzyku, no bo wiecie. A także daję na 2 minutki i daję na 2 minutki i zaraz sobie położę na karku. Myślałam, że to takie brudne, a to mi się odbija i spodnie, <laughs> i blat tutaj wszędzie. Aż się przestraszyłam, co tu ja wam pokazuję w ogóle. Ale nie, spoko. O, jakie przyjemne, jakie to będzie fajne zaraz. Ale przyjemne uczucie, piękny zapach, co Radosław?
Bardzo ładnie.
Ale przyjemne uczucie, powiem wam, że tak mnie naparzają te plecy, po prostu coś strasznego. Będę chyba musiała jechać na badania. Ogólnie ostatnio mnie tak dół pleców boli, że nie wyobrażacie sobie. Za dużo nie robiłam, no co robiłam? Podłogę znowu na kolanach myłam. Ale to raczej nie od tego. Ale przyjemne. O, jak fajnie. Dobra, co my oglądamy? Jaki film oglądamy?
Hell or High Water.
Dobra, ja chyba będę kończyła. Przypuszczam, że to będzie jakiś vlog znowu łączony. Zobaczcie, paznokcie sobie pomalowałam lakierem. O! Ale przyjemnie, ale przyjemnie na maksa. Tym z Avonu. Pamiętacie, miałam takie jakiś czas temu postanowienie, że wykończę ten lakier niedługo. Mam tutaj pół butelki, może wykończę.
No to mnie pomoże. Tutaj
To ja pomalować. A, Radosław znowu zaczyna nosić rękawice, bo przypuszczam, że to zmiana pogody swoje robi, nie? Znowu ją niestety stawy na maksa szwankują, także zobaczymy. Już miałeś kiedyś coś podobnego, prawda?
Nie, nosiłem jakiś czas, no.
No, także zobaczymy, czy pomoże. Mam nadzieję, że leki nie przestają działać. Ta zmiana, nie, to tylko zmiana pogody jest.
Też mam taką nadzieję. Już było gorzej, ale musi być gorzej, żeby było lepiej.
Zgadza się.
Tak, jestem na lekach, które powodują, że 90% bólu znika, także jest dobrze, a czasami jest po prostu źle i tak to ta choroba bywa po prostu.
To jest, mówię Ci, to jest ta pogoda dzisiaj, taki kijowy dzień, co chwilę pada, nie pada, jakiś w ogóle masakryczne dni.
No.
Dobra, moi drodzy, buziaki, do zobaczenia. Pa, pa.